W dzisiejszym vlogu troszkę kosmetyki wnętrza. X-Type cierpi na parę problemów i jednym z nich są oddzielające się miękkie wykończenia wewnętrznych maskownic, między innymi słupków, czy też słupków z tyłu nadwozia. Nie wszystkie wersje X-Type'ów miały osłony powleczone tym materiałem, niektóre były po prostu plastikowe. Mnie na szczęście udało się kupić osłony powleczone materiałem w tym samym szarym kolorze za czterdzieści złotych, dwa obicia słupków przednich. No i teraz spróbuję wymienić te obicia. Mam tutaj już jedną taką maskownicę przygotowaną, przygotowaną w tym znaczeniu, że wcześniej wyczyszczoną. Zawsze przed montażem dobrze taki element oglądnąć, bo to pozwoli ocenić, jak zdemontować element stary. Widać, że jest jeden zatrzask i ten drugi, który tutaj ktoś demontując osłonę słupka odciął, a w rzeczywistości przypuszczam, że jest tak, że on również jest miejscem, w którym zatrzaskuje się jakiś element, który znajduje się pod starym poszyciem słupka. No to spróbujmy teraz zdemontować ten słupek. Zaczynamy od tego, żeby odciągnąć uszczelkę drzwi, tak żeby móc podważyć osłonę słupka. No i cóż, używamy siły. I udało się zdemontować osłonę. Tutaj teraz pokażę Wam, jak to jest zamontowane od wewnątrz, żebyście tego nie ułamali, ale też zbyt szybko nie odcinali. Otóż taki zaczep, który tutaj został zainstalowany właśnie chyba dlatego, żeby z jednej strony można było odchylić ten, tę obudowę słupka, a z drugiej strony, żeby potem ona się trzymała. Ten zaczep jest zaczepiony o wewnętrzną część słupka, a z drugiej strony kończy się takim klikiem, który po umieszczeniu słupka na miejscu pozwala zatrzasnąć go i unieruchomić w miejscu, a przy demontażu pozwala odciągnąć go na tyle od karoserii, żeby dało się ten słupek po prostu ściągnąć. Jego demontujemy w ten sposób, że musimy teraz ten element wysunąć z mocowania umieszczonego w słupku. Najlepiej użyć do tego na przykład klucza.
Jak widzicie, poszycie słupka jest w nie najlepszym stanie. Powłoka całkowicie odspoiła się od tej twardej części poszycia. Widzimy, że ten element został wyprodukowany dwudziestego drugiego czerwca dwa tysiące piątego roku. No a teraz montujemy ten nowy, stary element, który jest w zasadzie starszy, bo został wyprodukowany piątego lipca dwa tysiące czwartego roku. No ale jak widzicie, jest w znacznie lepszym stanie. I miejmy nadzieję, że jak najdłużej w takim stanie pozostanie. Montaż to już żadna filozofia, musimy po prostu w odwrotnej kolejności zrobić to, co robiliśmy przy demontażu. Czyli zaczynamy od wsunięcia tego czarnego elementu stanowiącego zarazem zatrzask i gniazdo zatrzasku. Aha, tylko wcześniej musimy usunąć tę odciętą część przez poprzedniego właściciela. I teraz wsuwamy w część deski z nacięciem ten słupek. Jest. Ok. Wsuwamy tę tasiemkę. To jest chyba najtrudniejszy element całej operacji, bo o ile wysunąć go jest dość łatwo, o tyle wcelować z powrotem już tak łatwo nie jest, ale udało się. I teraz umieszczamy osłonę pod uszczelką i kontrolujemy, żeby oczywiście zatrzaski trafiały w swoje miejsca. I po robocie. Ten słupeczek troszkę gorzej tu leży. Nie wiem czemu, ale trudno. Kabel od kamerki umieścimy pod uszczelką jak poprzednio i można uznać, że ta praca została wykonana i zakończona.
Natomiast druga rzecz, którą chciałem zrobić, to wymiana daszka przeciwsłonecznego. W moim daszku przeciwsłonecznym problem jest taki, że ta klapka ma połamany jeden zaczep wewnętrzny, co powoduje, że nie da jej się zablokować w pozycji otwartej, która jednocześnie włącza oświetlenie lusterka. Poza tym, jak widzicie, jest zupełnie inny typ naklejki ostrzegawczej o działaniu poduszki powietrznej niż przy daszku pasażera. Daszek pasażera ma naklejkę z zielonymi opisami, a ten daszek kierowcy ma wszystkie czerwone. Nie wiem, czy tak było w każdym X-Type'ie, że inną naklejkę miał daszek kierowcy, inną naklejkę miał daszek pasażera, ale kupiłem daszek z Anglika i ten daszek z Anglika, siłą rzeczy z miejsca pasażera, ma również naklejkę z zielonymi symbolami. Dodatkowo ma również opaskę na dokumenty, która mi się przyda po stronie kierowcy. Tak czy inaczej po wymianie będziemy mieli jednakowe naklejki na daszku pasażera i na daszku kierowcy. No i poza tym oczywiście będziemy mieli sprawną klapkę lusterka. Problem jest nie tyle w samym montażu i demontażu, co w tym, że trzeba podpiąć wtyczkę, która zasila oświetlenie lusterka, a ten kabel jest umieszczony dość głęboko w podsufitce. Podobno można się do niego dostać poprzez demontaż tej rączki umieszczonej nad głową kierowcy i tutaj przez otwór namacać kabel i tę wtyczkę w jakiś sposób podpiąć. Zobaczymy, czy to będzie tak proste. Jak widzicie, operacja wymiany osłony przeciwsłonecznej zakończyła się sukcesem. Nie było przy tym konieczności demontażu uchwytu dachowego, bo kabel zasilający do tej osłony znajdował się pod podsufitką zaraz za daszkiem. Radzę Wam, zanim zaczniecie demontować rączkę boczną w poszukiwaniu tego kabla, po prostu odjąć podsufitkę przed daszkiem i sprawdzić, czy tego kabelka tam nie ma. Pamiętajcie przy tym, żeby przy podsufitce pracować w rękawiczkach, bo wykonana jest ona z takiego materiału, którego drobinki wbijają się w palce.
Aktualnie mam zatem dwa identyczne daszki. Jeśli chodzi o osłony słupków A, to również są one wymienione bez żadnych problemów, wyglądają estetycznie, żadna część materiału się nie odspaja, są czyste, na szczęście nie ma wielkiej różnicy pomiędzy kolorem podsufitki a kolorem tych słupków, pomimo że je czyściłem, a więc efekt zamierzony został osiągnięty. W tym vlogu to wszystko, zapraszam na kolejny. Do zobaczenia.
Hey, hey, follow me low, down, down, the farther we go. Hey, hey, follow me low, down, down, the farther we go. Now I'm not trying to make this up. I go and stalker, the window shut.